Zobacz, wszyscy mówią o motywacji. Motywacja, motywacja, motywacja. W książkach, w filmikach motywacyjnych. Musisz się zmotywować. Musisz zmotywować innych. Musisz mieć motywację. Motywacja to wszystko. Ja jestem amatorem. Takim amatorem z amatorów. I nie będę ci tutaj dawał złotych myśli. Ale powiem ci, że motywacja się kończy. Motywacja jest dobra na miesiąc, rok, zależy od człowieka. Ale motywacja się kończy. Zrobisz jedne zawody, drugie zawody, trzecie zawody. I już czwartych ci się nie chce. I ta motywacja przemija. <laughs> Najciężej znaleźć tą motywację z rano albo teraz. Jest minus sześć. O, psy biegają, szczekają. Normalnie ludzie nie chodzą tutaj ścieżką rowerową, bo jest tak zimno, że ho, ho. I przy tych minus sześciu naprawdę nie chce mi się biegać. I gdzie ta motywacja? Wtedy sprawę przejmuje dyscyplina, samodyscyplina. Bo jeżeli chcesz coś osiągnąć, to musisz mieć dyscyplinę. Musisz trzymać się tej dyscypliny. Bo sama motywacja nie wystarczy. Sama motywacja nie wystarczy. Ja nie będę się tutaj mądrował, tylko powiem ci, że jeżeli chcesz coś osiągnąć, musisz poczuć ten dyskomfort. Wszędzie mówią, żebyś zmieniał się o jeden procent. Tak czytałem. No ale jeżeli ja to sto procent, to w ciągu stu dni powinienem zmienić się całkowicie. Wiadomo, jest to metafora. No ale to wprowadzanie ludzi w błąd. Pomyśl sobie o krokach. Jeżeli gdzieś masz dojść. Kroki. Dzisiaj zrób jeden krok, jutro zrób drugi krok, a pojutrze zrób pół kroku. Ale rób. Rób ten krok. Nawet jak ci się nie chce, to rób. To jest motywacja. Nie musisz. Nic nie musisz. Nikt ci nic nie każe. Nie musisz tego oglądać, nie musisz tego słuchać. Możesz mnie wyśmiać, bo co ja osiągnąłem. Ale kluczem do sukcesu jest dyscyplina. Samodyscyplina.